Lechia przyjechała chyba jednak lepiej zaprezentować się w Legionowie, z uwagi na to, które miejsce zajmowała w tabeli ligowej. Jakby trener podsumował to spotkanie?
Myślę, że zaczęliśmy podobnie tak jak w ostatnich meczach, tak? Czyli chcieliśmy grać w ataku pozycyjnym, budować grę. Niestety nadzialiśmy się na dwie kontry przeciwnika, które Legionovia wykorzystała. No, później nasza gra nie uległa zmian, nadal chcieliśmy atakować, stwarzaliśmy sobie sytuację, ale nie dane nam było dzisiaj strzelić gola. Uważam, że z perspektywy całego meczu zasłużyliśmy na więcej. Oczywiście końcówka meczu to też taka gra otwarta, bo my goniliśmy, przeciwnik wychodził z kontrami, gdzie nie mógł nas skarcić, ale no my też zasłużyliśmy, tak jak powiedziałem, na więcej i na pewno mamy tutaj niedosyt.
Plany na kolejne spotkanie? Coś poprawiamy? Co wyeliminujemy?
Na pewno korygujemy rzeczy, które dzisiaj nie funkcjonowały. Poprawiamy i doskonalimy te rzeczy, te elementy, które funkcjonują dobrze i tyle. Nie będziemy tutaj z jednej porażki robić rewolucji. To jest lekcja dla nas, z której wyciągniemy wnioski, ale no, mamy jeszcze trochę do ugrania i na pewno będziemy chcieli w każdym meczu grać o 3 punkty.
Jeżeli chodzi o kadrę, to dzisiaj sędzia troszeczkę wykartkował jedną i drugą stronę. Czy spodziewane są jakieś absencje?
Na gorąco to trudno mi powiedzieć, musiałbym dostać raport tutaj od sztabu, od kierownika, ale wydaje mi się, że bezpośrednio tutaj nikt nie jest, jest kilka zagrożeń, ale bezpośrednio te kartki, które dostaliśmy, nie wykluczają nas z gry w kolejnym meczu.
A wykluczenia z uwagi na dolegliwości zdrowotne? Są jacyś zawodnicy?
Nie, na gorąco nikt nie narzeka, że zobaczymy jutro, jak będzie gdzieś tam ten dzień po meczu.